Artysta, który w ubiegłym roku obchodził stulecie urodzin, związany z Lubelszczyzną, tu w Nałęczowie, osiadł w 1953 roku.
Pasjonują mnie ludzkie losy, zwykł mawiać rzeźbiarz Stanisław Strzyżyński.
Całe życie realizował projekty pomnikowe.
Zobacz, co słychać w czwartek o 19:45 w TVP3 Lublin.
Każdy jeden garncarz może być, chyba że nie chce tego zawodu się uczyć, to nie będzie. Także to nie ma znaczenia, czy on jest nerwowy, czy spokojny, czy małomówny. Czy się chce tego zawodu nauczyć, to każdy jeden może się nauczyć.
Etno po lubelsku. Piątek, godzina 19:30, TVP3 Lublin.
Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z województwa lubelskiego mogą ubiegać się nawet o 10 tysięcy złotych na zakup wyposażenia i sprzętu ratowniczego, a to za sprawą otwartego konkursu ofert Lubelskie Wspiera OSP.
Druhny i druhowie ochotnicy. Chcemy, aby te dotacje trafiły do każdej jednostki regionu lubelskiego. Skorzystajcie z okazji i złóżcie wniosek.
Urząd Marszałkowski przeznaczył na ten cel dotację w wysokości 6 milionów złotych. Termin składania wniosków upływa 26 stycznia bieżącego roku.
Liczę, że z naszego wsparcia skorzysta jak najwięcej strażaków ochotników. Gorąco zachęcam do sięgnięcia po dotacje. Czekamy na Wasze zgłoszenia.
Szczegóły konkursu na stronie www.lubelskie.pl.
Andrzej Baryła, dobry wieczór. Minęła 17:30. Zapraszam na Panoramę Lubelską. Po tygodniu od powołania nowych wicewojewodów wojewoda lubelski przedstawił dziś zakres ich obowiązków. Krzysztof Komorski podkreśla, że kompetencje rozdzielił na podstawie doświadczenia swoich zastępców. Lubelski Urząd Wojewódzki ma też nowego dyrektora generalnego.
Wojciech Wołoch jest byłym funkcjonariuszem Straży Granicznej. Był już związany z lubelskim urzędem jako dyrektor Biura Obsługi. Jako pierwszy wicewojewoda będzie odpowiedzialny m.in. za infrastrukturę czy sprawy obywatelskie.
Sprawna obsługa mieszkańców, obywateli polskich i cudzoziemców. To będzie kryterium, które będzie warunkowało i determinowało nasze działania. Odpowiedzialność i kompetencje. One będą decydowały o tym, Co będziemy robić, a nie jak będziemy robić.
Z kolei Andrzej Maj to były starosta kraśnicki. Był też zastępcą dyrektora lubelskiego oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Będzie odpowiedzialny m.in. za kwestie rolnicze oraz politykę społeczną.
Znam tę sprawę doskonale z drugiej strony i wiem, co boli samorządowców, wiem, jakie są ich potrzeby. Większość, bym powiedział, tych ludzi w województwie lubelskim znam, także myślę, że będę dobrym mostem, który rozumie problemy samorządowców do tego, aby współpracowali z administracją rządową.
Wojewoda lubelski nie ukrywa, że zakres zadań nowych wicewojewodów został rozdzielony tak, aby odpowiadał ich dotychczasowym doświadczeniom.
Będziemy starali się we trzech jakoś ten okręt prowadzić do przodu, tak aby przede wszystkim wychodził on naprzeciw wszystkim interesariuszom Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego.
Jednym z priorytetów ma być przyspieszenie procesu obsługi cudzoziemców. Chodzi o to, aby formalności związane na przykład z zatrudnieniem obcokrajowców były jak najszybciej załatwiane.
Mamy też szereg takich swoich przemyśleń, jeśli chodzi o cele związane z punktami paszportowymi, dlatego że będziemy chcieli, żeby były otwierane w kolejnych miejscach.
Wojewoda Krzysztof Komorski zapowiada też dostosowanie struktury urzędu do obecnych potrzeb i wyzwań związanych na przykład z sytuacją na granicy. Nowym dyrektorem generalnym Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego został Jarosław Szymczyk, który od końca grudnia kierował Wydziałem Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego.
Urząd Marszałkowski w Lublinie chce promować rodzime przedsiębiorstwa. Rozpoczął nabór wniosków dla małych i średnich przedsiębiorstw, które chcą zaprezentować swoje produkty czy technologie na targach w kraju i za granicą. Dotyczy to wielu branż, od spożywczych poprzez technologiczne, a nawet modowe.
11 branż, 11 krajów, 3 kontynenty. Tak w liczbach prezentują się misje gospodarcze, na których w 2024 roku chce zaprezentować się województwo lubelskie. Zarząd województwa rozpoczął nabór wniosków od przedsiębiorców z regionu, którzy chcą pokazać swoje produkty czy rozwiązania na targach w Polsce i za granicą.
Chcemy, żeby wszyscy przedsiębiorcy lubelscy, którzy mają coś do zaoferowania na świecie, ewentualnie chcą podejrzeć nowe technologie, nowe sposoby wytwarzania, nowe sposoby handlu i nowe towary, mogą także jeździć, bo pamiętajmy, że współczesny świat to jest globalna gospodarka.
Wśród przedsiębiorców poszukiwani są głównie ci, którzy działają w takich branżach jak spożywcza, technologiczna, IT czy branżach związanych z zieloną energią bądź budownictwem.
Przedsiębiorcy z sektora MŚP, czyli są to przedsiębiorcy prowadzący Zatrudniający do 250 pracowników, których obrót roczny nie przekracza 50 milionów euro.
Jak przekonują pracownicy Urzędu Marszałkowskiego, udział w targach daje wiele korzyści.
Przedsiębiorcy nawiązują kontakty z partnerami z zagranicy. Często zawierają kontrakty na sprzedaż swoich produktów na rynki zagraniczne, promują swoją ofertę produktową na rynkach zagranicznych, biorą udział w bardzo interesujących szkoleniach.
Nabór wniosków dla przedsiębiorców prowadzony jest poprzez stronę internetową gospodarka.lubelskie.pl. Akcja jest finansowana ze środków Unii Europejskiej.
Kopalnia w Bogdance opublikowała wstępne wyniki za 2023 rok. Rekordowy zysk netto przy rekordowo niskim wydobyciu może cieszyć, nawet jeśli jest to głównie efekt wyższych cen węgla. Zarząd spółki zapowiada, że w tym roku kopalnia chce wrócić do standardowego poziomu wydobycia.
687 milionów złotych zysku netto przy wydobyciu 7 milionów ton węgla to czterokrotny wzrost zarobków mimo trudnego początku roku, kiedy to pod ziemią trzeba było walczyć z zaciśniętymi ścianami i dopływem wody. To opóźniło eksploatację, która wróciła do standardowego tempa dopiero pod koniec roku. W 3 miesiące udało się wydobyć 2,5 miliona ton węgla handlowego. Stąd ambitny plan na 2024 rok. Znów wydobyć ponad 9 milionów ton węgla.
Na przełomie 23 i 24 znów podjęliśmy współpracę z firmami na Ukrainie i zaczynamy eksportować nasz węgiel, więc myślę, że uda nam się uplasować tą ilość na rynku.
Zyski udało się osiągnąć mimo wysokiej inflacji i realizacji wszystkich obowiązków i postulatów płacowych strony społecznej. Plany inwestycyjne są ambitne, to m.in. dalszy rozwój farmy fotowoltaicznej.
Została zainstalowana pierwsza jej część 3 MW. Tu chcemy rozwijać się w zakresie produkcji energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii, ale także to są projekty wydobycia innych surowców, które teraz podlegają analizie.
Bogdanka wciąż pozostaje w grupie kapitałowej koncernu energetycznego Enea. Kopalnia cały czas opracowuje długoterminową strategię, mającą dać temu zakładowi pracy szansę przekształcenia się w koncern multisurowcowy.
Ćwiczenia z ratownictwa lodowego przeprowadzili dziś ryccy strażacy. Dotyczyły pomocy osobom, które wpadły pod lód. Strażacy przypominają jednocześnie, że najlepszym sposobem uniknięcia niebezpieczeństwa jest niewchodzenie na niepewny lód.
Pomimo nieustających apeli służb, wypadki na zamarzniętych zbiornikach wodnych wciąż nie należą do rzadkości. Dlatego edukacja i akcje takie jak ta są tym bardziej potrzebne. Na skutek załamania się lodu mężczyzna znalazł się w wodzie. W tej sytuacji liczy się każda sekunda, dlatego do akcji od razu przystępują strażacy. To scenariusz ćwiczeń z ratownictwa lodowego, które odbyły się na stawie w Rykach.
To już są doświadczenia wieloletnie, które wskazują, że tak jak teraz jesteśmy przed dzieniem, można powiedzieć, rozpoczęcia ferii w województwie lubelskim, musimy się przygotować, bo tego typu sytuacje niestety, ale zdarzają się.
Strażacy apelują, żeby nie wchodzić na kruchy lód. Gdy jednak wpadniemy już do wody, po pierwsze powinniśmy rozpostrzeć ramiona, aby równomiernie rozłożyć ciężar ciała.
Następnie próbujmy wydostać się z przerębli, krusząc przed sobą ten kruchy lód do momentu, do czasu, gdzie warstwa lodu pozwoli nam wyjść na zewnątrz, a następnie wyczołgać się i przemieszczać w kierunku miejsca bezpiecznego.
Takie ćwiczenia mają na celu doskonalenie umiejętności i procedur niezbędnych do efektywnego działania w warunkach zimowych i na zamarzniętych zbiornikach wodnych.
Ćwiczymy, doskonalimy nasze techniki, no i ewentualnie wyciągamy wnioski, co możemy zrobić więcej, żeby się przygotować na tę sytuację.
Szkolenia są kluczowe dla zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańców.
Jako Państwowa Straż Pożarna w ramach prewencji społecznej staramy się tymi różnymi kanałami, które młodzież teraz bardzo lubi, Facebook, Twitter, no i przez inne media społecznościowe docierać do młodzieży i edukować ich na temat tego, żeby ich świadomość wzrosła.
Ale oprócz edukacji i spotkań z uczniami, zawodowi strażacy oraz ochotnicy mają okazję doskonalić współdziałanie. Piotr Olejarz, Panorama Lubelska.
Lubelska policja ma nowych funkcjonariuszy. To 6 owczarków, które rozpoczęły służbę patrolową. Z nowymi stróżami porządku spotkał się Marcin Otto.
Trzy owczarki holenderskie, a także trzy owczarki belgijskie trafiły do służby w Lublinie. To są nowi, pełnoprawni kadeci lubelskiej policji i już od lutego będą pełnić służbę na ulicach miasta. To Teo, imię operacyjne Saget, jeden z sześciu czworonożnych kadetów w lubelskiej policji. Podobnie jak jego psi koledzy, przeszedł długą drogę, by pełnić służbę w prewencji, patrolować ulice Lublina i być pełnoprawnym partnerem swojego przewodnika.
Nasi nowi psi adepci to trzy owczarki belgijskie, trzy owczarki holenderskie. One niedawno wróciły z czteromiesięcznego szkolenia razem ze swoimi przewodnikami, które odbywało się w Zakładzie Kynologii Policyjnej w Sułkowicach i tam uczyły się nie tylko posłuszeństwa, ale również takiej wzajemnej relacji, zaufania do swoich partnerów, przewodników.
Żeby praca przewodników z psami była jak najlepsza, musi ich łączyć wyjątkowa więź. Policjanci swoich czworonożnych kolegów traktują jak partnerów.
Jak się spędza tyle czasu z takim czworonogiem, to Jest więź, która rodzi się i trzeba ją utrzymywać i ona rośnie cały czas.
Psy w policyjnej służbie są nieocenionym wsparciem. Te, które trafiły do lubelskiej policji, są psami patrolowymi. Będą pomagać policjantom w ich codziennych czynnościach, ale nie tylko.
Psy nam pomagają podczas zabezpieczeń różnego rodzaju, w trakcie służby patrolowej. Pies jest niezawodny, nie zawiedziemy się na nim po prostu. Wykona wszystko, czego będziemy oczekiwać.
Co ważne, psy będą też pomagać przy zabezpieczaniu imprez masowych, a także manifestacji. Ważne, by dobrze i dokładnie wykonywały polecenia przewodników. Dlatego szkolenie psów nie kończy się w momencie ich wejścia do służby.
Jest szereg zagadnień, które musimy wypracować z psem. Psy są mniej więcej przygotowywane w hodowlach tak podstawowo, a my musimy to na wyższy poziom podnieść i wykonujemy te zadania, które nam zlecają wykładowcy i jesteśmy z tego rozliczani, oceniani.
Obecnie w szeregach Policji Lubelskiej służbę pełni łącznie 36 policyjnych czworonogów. Pod opieką pozostaje także 18 psów, które przeszły już na emeryturę. Marcin Otto, Panorama Lubelska.
I to wszystko teraz. Czekam na Państwa o 18:30. Do zobaczenia.
Dobry wieczór, Robert Gonet, witam i zapraszam na prognozę pogody. Jutro czeka nas dalszy ciąg dynamicznej pogody. Polska pozostanie w zasięgu głębokiego i rozległego niżu, a przez obszar naszego kraju przewędruje front atmosferyczny, za którym napłynie chłodniejsze powietrze polarnomorskie. Czwartek będzie kolejnym pochmurnym dniem. W zdecydowanie większej części kraju spodziewamy się opadów deszczu. Jedynie na Warmii, Mazurach i Podlasiu popada śnieg z deszczem i śnieg. Opadów nie będzie dużo, popada raczej słabo, tylko na południowym wschodzie opady będą przybierać na intensywności. W całym kraju nadal wiał będzie porywisty wiatr dochodzący do 80, a w górach nawet do 100 km na godzinę. Zrobi się chłodniej, termometry wskażą od 2 stopni w okolicach Białegostoku do 6 wzdłuż granicy zachodniej. Podczas najbliższej nocy nad Lubelszczyzną przeważać będą chmury z dość intensywnymi opadami deszczu. Uwaga kierowcy, na drogach będzie ślisko. Do tego utrudnieniem nadal będzie silny i porywisty wiatr, który może być bardzo niebezpieczny. Jutro nad naszym regionem wyraźnie da o sobie znać strefa frontowa. Zachmurzenie będzie duże, a dzień upłynie z deszczem oraz silnym i porywistym wiatrem. Termometry odnotują maksymalnie 3, a miejscami 4 stopnie. Temperatura odczuwalna będzie jednak niższa od tej na termometrach. Ciśnienie w samo południe wyniesie 1008 hektopaskali i będzie rosło, ale mimo to pogoda będzie wywierać niekorzystny wpływ na nasze samopoczucie.
Spójrzmy teraz, jak kształtować się będą kolejne dni. Od piątku powróci zima. Podczas weekendu występować będą opady śniegu i śniegu z deszczem. Temperatura będzie na delikatnym plusie w okolicy 1 stopnia, ale słońca ma być znacznie więcej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Tematem 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy są płuca po pandemii. Będziemy grali dla dzieci i dorosłych. Zadbamy o dobre oddychanie. Zobaczcie, tu wszystko gra okej. 32. finał 28 stycznia. Siema! Bądźcie razem z nami. Oj się będzie działo.
Książę zbliżył się do leżącej i Kitty.
Siedzę sobie w kinie, proszę pana. Patrzę, patrzę na to. Aż mi się chce wyjść z kina, proszę pana. No i wychodzę.
Zapraszam Państwa na program.
Stop! Kultura.